W imieniu zarządu N B P i Rady Polityki Pieniężnej chciałbym przekazać, że oceny Międzynarodowego Funduszu Walutowego potwierdzają w całości słuszność i skuteczność działań Narodowego Banku Polskiego. Opublikowane właśnie stanowisko Międzynarodowego Funduszu Walutowego jest zbieżne z informacjami, jakie kierowałem do Państwa na kolejnych konferencjach. Szczegółowo o uwarunkowaniach naszej polityki pieniężnej w ostatnich latach mogą Państwo przeczytać w najnowszej książce opisującej działania Narodowego Banku Polskiego w okresie megaszoków ekonomicznych po pandemii i w kryzysie energetycznym, którą wydał Narodowy Bank Polski.
Oceny formułowane przez Międzynarodowy Fundusz Walutowy wskazują na trafność wcześniejszych decyzji Narodowego Banku Polskiego w zakresie polityki pieniężnej. W oświadczeniu końcowym z misji Międzynarodowego Funduszu Walutowego z siedemnastego października tego roku czytamy, że polityka pieniężna prowadzona przez Narodowy Bank Polski jest odpowiednio restrykcyjna oraz że, cytuję, inflacja spadła przy wsparciu restrykcyjnej polityki pieniężnej prowadzonej przez N B P, a jej spadek do przedziału odchyleń od celu N B P do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku jest na dobrej drodze pod warunkiem utrzymania ostrożnych działań. Polityka pieniężna jest odpowiednio restrykcyjna, a obniżki stóp procentowych powinno się rozpocząć dopiero wtedy, gdy pojawią się wyraźne dowody na spowolnienie wzrostu płac i gdy inflacja będzie zdecydowanie zmierzać w kierunku celu. Pozostaje mi odesłać Państwa do lektury najnowszej książki Narodowego Banku Polskiego opisującej działania ostatnich lat, tym bardziej, gdy tak ważne międzynarodowe instytucje jak Międzynarodowy Fundusz Walutowy zgadzają się z ich trafnością.